Funkcjonujesz i tak dalej. Dla każdego pewnie, pewnie coś innego, natomiast takie umiejętności psychologiczne i rozumienie tych mechanizmów, szczególnie jeżeli my byliśmy traktowani mechanizmem.
Podobało. Zresztą wtedy cena ropy naftowej była stosunkowo niska, co też było potężnym problemem dla, dla gospodarki rosyjskiej w latach jelcynowskich. I z tego gdzieś tam wychodzili, ale w żadnym momencie się technologicznie nie uniezależnili od Zachodu. Tak naprawdę aż do dzisiaj. To po prostu dalej tak wygląda. Zresztą sankcje zawsze będą dziurawe, niestety, no dopóki tam nie przypłyną krążowniki i nie zablokują portów, no to będą dziurawe. Więc oni w tym sensie, że wiesz, no, jakaś firma sprzedaje podzespoły powiedzmy w Kalifornii, ona je projektuje w Kalifornii, produkuje w Wietnamie, z Wietnamu wracają gdzieś tam do Europy, stamtąd sprzedają powiedzmy do Indii, Indie do Kazachstanu, Kazachstan do Rosji.
Dziurawe w jakim sensie?
To dociera. Nie jesteśmy w stanie monitorować całego międzynarodowego handlu.
To jest właśnie problem z tymi sankcjami, że z jednej strony je nakładają, ale z drugiej strony przecież może jedno państwo kupić od Rosji i następne i sprzedać temu następnemu państwu, które teoretycznie nie może kupować od Rosji.
W teorii są próby monitorowania tego, bo jeśli na przykład Kirgistan nagle kupuje części zapasowych do Mercedesa sześć tysięcy procent więcej niż dotychczas, no to to wygląda podejrzanie i można się tym zainteresować. Ale często jeśli to są właśnie takie podzespoły jak, nie wiem, chipy do rakiet, no to tego nie potrzeba dużo.
Nie usuniemy, nie wiem, kontaktu tam z rodzicem na przykład. To jest dobre, żeby odpoczywać, to jest dobre, żeby akceptować siebie. Tylko chodzi o to, żeby Naprawdę widzę dużo ludzi, którzy obudowują swoje jakby, swoją taką naprawdę, no taką przeciętność bym nawet powiedział, czy nawet takie niezdrowie, nie?
Budują to twoją tożsamość wokół.
Oni to obudowują kolejnymi ideologiami, które ich rozgrzeszają z tego, że żyją w życie, w którym no nie będą tak szczęśliwi. No w sensie to też trzeba sobie powiedzieć wprost, nie? I, i chodzi o to, że ktoś mówi, a bo tam, bo on mieszka w Warszawie, to ma łatwiej, albo on jest tam facetem, ma łatwiej. No jakby masz znaleźć tysiąc sposobów, dlaczego ja mam łatwiej. No i pytanie jest, ja na przykład nagrywam półgodzinny filmik, gdzie komuś tłumaczę, jak do tego podchodzę i dlaczego. No nie mam z tego ani pieniędzy, ani tego, ale potem przychodzi koniec roku, teraz właśnie ostatnio, i dostałem bardzo dużo takich.
Poczekaj, poczekaj. Mówisz o, nagrywasz filmik półgodzinny w Loomie odnośnie tego, jak działa coś w firmie.
Więc jakby mogę szybko im odpowiedzieć. I wiesz, jeżeli ci ludzie uszanują to, że ja czasem mogę im pomóc na przykład tylko jadąc autem i nagrywając głosówkę, no to dla mnie super, bo to ja wolę niż słuchać muzyki, wolę komuś pomóc, mam z tego satysfakcję. No i potem przychodzi koniec roku i naprawdę mnóstwo ludzi. Ostatnio widziałem, jakiś ktoś wrzucił posta, że zaproponował, że będzie pracować gdzieś tam za darmo, nie? Żeby zdobyć kwalifikacje, nie? No i mówię, no dla mnie super, w sensie jakby pokazał mi to super ambicje, ale też mogą się zwrócić ludzie, którzy powiedzą, nie, że to jest w ogóle złe i straszne i tak dalej, tak?
Dajesz się wykorzystywać.
No ale dlaczego?